Prawo karne. Dziedzina prawa określająca czyny będące przestępstwami oraz grożące za popełnianie przestępstwa kary. Prawo karne dzielimy na prawo karne materialne, zespół przepisów prawnych normujących czyny będące przestępstwami, zasady odpowiedzialności za te czyny oraz środki prawne stosowane wobec ich sprawców. Prawo karne procesowe jest zespołem przepisów prawnych normujących wykonanie kar, środków karnych i zabezpieczających oraz Kurde, czemu piszesz? Oraz innych rozstrzygnięć wydawanych w sprawach kryminalnych. O, to już koniec. Prawo karne wykonawcze. Obowiązki państwa w zakresie wykonania kar. Ej, Przemek, weź rusz głową, to tak się za tobą taka smuga leci, wiesz, o co chodzi. Prawo karne skarbowe. Tryb postępowania organów zawiera kwalifikacje czynów, które dotyczą przewinień fiskalnych państwa. Prawo karno-administracyjne. Wykroczenia z możliwością karania mandatami, grzywną. Prawo penitencjarne. O kurde, ale dziwne słowo. Prawo penitencjarne. Pojmować należy jako całokształt norm prawnych regulujących wykonywanie kar. Prawo karne wojskowe. Dotyczy przestępstw wojskowych związanych z pełnioną przez żołnierzy służbą i dyscypliną wojskową.
Funkcja ochronna. Określone przez społeczeństwo dobra, które prawo karne ma ochronić. Funkcja gwarancyjna. Prawo karne powinno również pełnić rolę gwarancyjną, która polega na zabezpieczeniu jednostek przed nadmiernym, nieuzasadnionym ingerowaniem w ich prawa w imię realizacji funkcji ochronnej. Zasady prawa karnego. Zasada odpowiedzialności za czyn. Mówi nam o tym, co umieścić w centrum, czyn czy sprawcę. Jakie kary zastosować, by przywrócić się do społeczeństwa. Nie jest ważna surowość, ale nieuchronność kary. Odpowiedzialności karnej podlega ten, kto popełnia czyn. Zasada winy. Mówi o tym, że nie karzemy sprawcy za skutek, ale za popełnioną winę. Zasada odpowiedzialności indywidualnej i osobistej. Mówi nam o tym, iż nie może iść do więzienia osoba za kogoś innego oraz o tym, że nie można odpowiadać za skutki czynów innych osób. Konsekwencje czynu ponosi osoba, która go popełniła. Ocena stopnia szkodliwości społecznej czynu. Przy ocenie stopnia społecznej szkodliwości czynu sąd bierze pod uwagę rodzaj i charakter tego czynu, rozmiary wyrządzonej szkody, sposób i okoliczności popełnienia przestępstwa, wagę naruszonych przez sprawcę praw, zamiar i motywację sprawcy, stopień naruszenia reguł ostrożności. Uwzględniając te kryteria, sąd powinien wykazać, że popełniony czyn jest społecznie szkodliwy oraz określić intensywność, a więc stopień jego społecznej szkodliwości.
Żeby zostać skazanym za czyn, musi być on precyzyjnie określony w prawie. Progi kar pozbawienia wolności to do 15 lat, następnie 25 lat, co jest maksymalnym wyrokiem poza dożywociem. Kara ograniczenia wolności do 12 miesięcy. Osoba skazana na taką karę bez zgody sądu nie może zmieniać miejsca stałego pobytu oraz musi wykonywać pracę społeczną w granicach od 20 do 40 godzin miesięcznie. Kara grzywny. Środki karne to dodatkowy sposób na ukaranie winnego. Przykładami takich kar jest zakaz praw publicznych. Oznacza to, że skazany traci prawo do głosowania, brania udziału w rozprawach sądowych, nie może pełnić funkcji w organizacjach samorządowych i państwowych, traci stopień, jaki miał w wojsku oraz posiadane ordery. Po otrzymaniu kary nie można wykonywać pełnych zawodów oraz prowadzić działań gospodarczych. Kara zakazu prowadzenia pojazdów może być wyegzekwowana, gdy orzeczony spowodował wypadek lub zagrożenie w komunikacji w stanie nietrzeźwości. Strata przedmiotów może nastąpić, gdy były one używane w przestępstwie, pochodzą z przestępstwa, posiadanie ich jest zabronione lub kiedy pośrednio pochodzą z przestępstwa, np. zostały kupione przez pieniądze z kradzieży. Winny ma obowiązek naprawienia szkód. Skazany musi zapłacić nawiązkę, w nawiasie z obowiązkiem. Kurwa.
<laughs>
Skazany musi <laughs> Nie śmiej się. Skazany musi zapłacić nawiązkę, zobowiązany do opłacenia określonej szkody poszkodowanemu. Wyrok może zostać podany do wiadomości publicznej. Wykroczenie to jest przestępstwo o niższym stopniu szkodliwości społecznej od czynu. Kary za wykroczenia. Areszt od 5 do 30 dni, ograniczenie wolności do jednego miesiąca, nagana, grzywna do 5000. Środki karne. Zakaz prowadzenia pojazdów od 6 miesięcy do 3 lat, przypadek rzeczy, nawiązka, obowiązek naprawienia szkody, podanie orzeczenia do publicznej wiadomości i inne oznaczone w ustawie.
Przestępstwa kwalifikują się ze względu na wysokość grożącej kary: zbrodnia, czyn zagrożony karą pozbawienia wolności na czas nie krótszy niż 3 lata i występek, czyli czyn zagrożony karą pozbawienia wolności od miesiąca do 3 lat lub grzywny powyżej 30 stawek dziennych. Z uwagi na skutek, skutkowe, składa się na nie m.in. kradzież, rozbój, zabójstwo czy uszkodzenie ciała. Bezskutkowe, do jego popełnienia dochodzi przez samo działanie sprawcy, bez względu na skutek. Ze względu na rodzaj winy sprawcy, umyślne, świadoma chęć i popełnienie przestępstwa lub nieumyślne, czyli niecelowe popełnienie przestępstwa na skutek nieostrożności. Ze względu na sposób zachowania się sprawcy, popełnione przez działanie lub popełnione przez zaniechanie. Ze względu na sposób ścigania, przestępstwa ścigane z urzędu przez oskarżyciela publicznego, najczęściej prokuratora, lub przestępstwa ścigane z oskarżenia prywatnego. Ze względu na typ przestępstwa, podstawowy, zabójstwo minimum 8 lat, kwalifikowany morderstwo minimum 12 lat i uprzywilejowany, nieumyślne spowodowanie śmierci 6 miesięcy do 5 lat.
Kodeks karny przewiduje i reguluje takie sytuacje, w których odpowiedzialność karna jest wyłączona pomimo, iż mamy do czynienia z czynem naruszającym prawo karne. Okoliczności wyłączające odpowiedzialność karną można podzielić na: okoliczności wyłączające bezprawność czynu to takie, przy których czyn nie jest jednak w rzeczywistości przestępstwem, ponieważ na mocy przepisu prawnego lub utartej praktyki takie działania uważane są za zgodne z prawem. Do okoliczności tych zalicza się m.in. obronę konieczną, stan wyższej konieczności, działanie w ramach uprawnień lub obowiązków, czynności lecznicze, dozwolone ryzyko nowatorstwa, np. eksperyment medyczny, uprawianie sportu. Okoliczności wyłączające winę to takie okoliczności, w przypadku zaistnienia których czyn pozostaje bezprawny. Okolicznościami takimi są niepoczytalność, błąd co do faktu, nieświadomość bezprawności czynu, rozkaz przełożonego.